Witaj w tym poradniku, w którym zwrócę Ci uwagę na nową możliwość zarabiania na YouTube za pomocą odtwarzacza dla szkół. To rzecz, która się pojawiła w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i ona zapewnia dodatkowe możliwości monetyzacji dla twórców treści edukacyjnych. Jeśli więc się do nich zaliczasz, to ten materiał szczególnie może Ciebie interesować, ale nawet jeśli nie tworzysz takich treści edukacyjnych, to warto wiedzieć, na jakich też innych treściach można zarabiać na YouTube, bo może się to przyszłościowo Tobie przydać. Czyli zobacz, że pewne instytucje edukacyjne, szkoły mają możliwość korzystać z czegoś takiego. No i ja chcę wyjaśnić Ci, na jakiej to zasadzie działa. Dodatkowo zachęcam Cię do pobrania poradnika P D F, który jest dołączony do tego wykładu. Tam dokładnie wyjaśniam sposób działania tej nowej opcji zarabiania, czyli ta opcja poprzez odtwarzacz dla szkół, czyli że nasze treści edukacyjne są dołączone do takiego odtwarzacza dla szkół, no i wtedy odpowiednio na tym zarabiamy. No jak w ogóle działa taki odtwarzacz dla szkół? No on umożliwia partnerom edukacyjnym, szkołom, nauczycielom, pewnym instytucjom edukacyjnym osadzanie filmów z YouTube w swoich materiałach dydaktycznych. Czyli powiedzmy, że szkoła jakaś ma swój, swój taki portal dydaktyczny skierowany do swoich uczniów, no i tam osadza filmy, które pochodzą z YouTube, ale filmy nie jakiejś słabej jakości, czy filmy, które przedstawiają vlogi, ale takie naprawdę materiały edukacyjne, dydaktyczne, które mogą okazać się przydatne dla uczniów. No i gdy uczniowie oglądają te treści, no to robią to w takim też odpowiednim środowisku, który jest pozbawionych elementów, który rozprasza uwagę. Czyli nie ma wtedy reklam przed, w trakcie i po filmie, nie ma żadnych rekomendacji innych filmów, więc to też jest ciekawe. I to szkoła właśnie wtedy, czy inna placówka decyduje, jakie filmy będzie dołączać do swojego odtwarzacza. Nie ma wtedy propozycji linków zewnętrznych, no i nie ma też komentarzy, czyli te wszelkie rozpraszacze są po prostu eliminowane. No jaka jest to korzyść dla instytucji edukacyjnej? No na pewno dodatkowe zabezpieczenie prywatności uczniów, środowisko takie dostosowane do nauki, możliwość tworzenia takich interaktywnych lekcji z wykorzystaniem takich ciekawych treści edukacyjnych, które są na YouTube i oni mogą wtedy je odpowiednio wybierać, uporządkować względem konkretnych tematów.
No ale teraz to, co najważniejsze, jak można na tym zarabiać, jeśli Twoje treści edukacyjne do tego się również wpisują. No to po pierwsze, gdy publikujemy nasze materiały na YouTube, to musimy przy tych opcjach zaawansowanych decydować się na taką możliwość, czyli zezwalaj na umieszczenie na innych stronach. W ten sposób też zezwalamy na to, aby były te nasze treści umieszczone w odtwarzaczu dla szkół. Więc to jest pierwsza rzecz. No ale dodatkowo zobacz, że musimy otrzymać zaproszenie. Więc okazuje się, że co miesiąc YouTube wysyła powiadomienie do nowych osób, twórców z YouTube, którzy kwalifikują się do takiej metody zarabiania, więc możliwe, że już Tobie udało się otrzymać takie zaproszenie. Jeśli nie, to się, bo nie obawiaj, bo może już niedługo otrzymasz takie zaproszenie, a może być tak, że już udało się uzyskać takie zaproszenie, ale sporo było tych maili i to przeoczyliśmy, no to wystarczy, że przejdziesz do YouTube Studio, zakładki zarabianie, no i zobacz, powinna się pojawić także zakładka odtwarzacz dla szkół i jest informacja, że odtwarzacz YouTube dla szkół to odtwarzacz umieszczony na stronie, który obejmuje funkcje edukacyjne, takie jak brak reklam, czyli to, co przed chwilą powiedziałem, w jaki sposób to działa. I to, co możesz zrobić, zdecydować się na włączenie. Tutaj masz więcej informacji i to jest taki podstawowy poradnik z YouTube, który zwraca uwagę na to, jak działa ten odtwarzacz dla szkół, ale ja przygotowałem jeszcze dokładniejszy, więc jeśli chcesz to głębiej się dowiedzieć, jak można zarabiać na takim odtwarzaczu dla szkół, jak to też włączyć, odpowiednio skonfigurować, także jak dostosować nasz kanał do takich treści edukacyjnych, aby częściej był on wykorzystywany właśnie w takich, w takim odtwarzaczu dla szkół, to tam też otrzymasz ciekawe wskazówki na ten temat. No i zobacz, to co należy zrobić, to zdecydować się na włączenie. Tutaj należy zdecydować się na zapoznanie z tą całą umową, no i zaakceptowanie tych warunków. I może być tak, że z czasem zastanawiasz się, ale ile na tym zarabiamy? Jak wygląda w ogóle zarabianie na takim odtwarzaczu dla szkół? No, w przeciwieństwie do standardowego modelu monetyzacji na YouTube, no to w odtwarzaczu dla szkół no nie zarabiamy na reklamach, no bo się one tam nie, wyś- nie wyświetlają, nie ma takich żadnych rozpraszaczy, bo ma być to materiał właśnie dostosowany do uczniów, aby skupili się na nauce, aby się nie rozpraszali.
Więc zarabiamy wtedy na czasie oglądania. Te szkoły i inne instytucje edukacyjne, budując taki odtwarzacz dla szkół na podstawie różnych filmów na YouTube, płacą pewną licencję. Więc czas oglądania Twoich filmów, które zostały wybrane i dołączone właśnie do odtwarzacza dla szkół, ma tutaj istotne znaczenie. Dlatego wniosek jest bardzo prosty, że im więcej czasu uczniowie spędzają oglądając Twoje materiały, no to tym większy będzie Twój udział w podziale przychodów z opłat licencyjnych, jakie oni ponoszą. E, oczywiście dana placówka musi też zdecydować, że właśnie Twoje treści e, edukacyjne z YouTube zostaną dołączone do ich odtwarzacza. No ale weź pod uwagę, że jest ogromna ilość takich instytucji edukacyjnych, które znajdują się w Polsce, jeśli tworzysz treści edukacyjne także w języku polskim, więc może dzięki temu otworzysz się na nowy sposób zarabiania i później łatwo będzie dostrzegać w statystykach YouTube, że faktycznie nasze zarobki się zwiększają. Zaraz też przejdziemy do tych statystyk, ale dodatkowo też masz możliwość prowadzić taki kanał w języku obcym, w języku angielskim bądź innym popularnym języku i dzięki temu otwierać się na jeszcze większą ilość takich instytucji edukacyjnych, które będą właśnie inwestować w ten odtwarzacz dla szkół i to będzie stanowiło dla Ciebie ciekawy pomysł na biznes na YouTube, więc także i nad tym możesz się zastanowić. No to teraz przejdźmy sobie do tych statystyk. Zobacz, że udało się dołączyć do tego odtwarzacza YouTube dla szkół. Można na, na tym zarabiać, jeśli chodzi o nasz kanał. I teraz możemy przejść do statystyk. Więc gdy szybko chcesz przejść do statystyk, które dotyczą tylko stricte zarabiania poprzez ten odtwarzacz YouTube dla szkół, to zachęcam, aby zawsze przejść sobie do zakładki zarabianie, odtwarzacz dla szkół i wtedy pokaż moje statystyki. I tam możesz dokładnie się z nimi zapoznać, zobaczyć, jak ogólnie zarabia Twój kanał, ale też możesz zobaczyć właśnie do tej nowej zakładki, czyli odtwarzacz dla szkół. A jeśli ona jeszcze nie jest widoczna, no to oznacza, że jeszcze nie udało się Tobie zarabiać w taki sposób, więc należy jeszcze poczekać przez następne tygodnie i miesiące i też podejmować odpowiednie działania, aby te Twoje treści, które publikujesz na YouTube, te treści edukacyjne, by faktycznie one były chętniej wybierane przez te instytucje edukacyjne, które budują te własne odtwarzacze dla szkół, dla swoich uczniów.
I by wiedzieć, jak to robić, to także na sam koniec odnoszę się do dołączonego poradnika, ponieważ tutaj zwracam uwagę, jak możesz dokonać takiej optymalizacji Twoich treści, aby właśnie móc zarabiać na tym jeszcze więcej. I jeśli z czasem uznasz, że chcesz zrezygnować z takiej opcji zarabiania, to oczywiście także jest taka możliwość, ale ja oczywiście zachęcam, aby pozwolić sobie najpierw na przetestowanie. Również i ja to czynię i z czasem będę informował, jakie są wyniki z takiego sposobu zarabiania na YouTube. Przetestuj także i Ty, jeśli to będzie dla Ciebie czymś trafnym. Do tego zachęcam i do zobaczenia w kolejnej lekcji.